Pupa zajebista, uff, ja.
A ciągnij mocniej!
O Jezu.
O jest.
Ua.
Kurwa, tak on tak nie ma kurwa. A w rękawiczkach to bajeczki robi.
Ej, może te rękawice byś ściągnął, co? Armando!
Cztery razy od dołu! Cztery! Niżej!
O Jezu, teraz już teraz jo!
Niżej!
Cztery razy musisz okręcić paletę, kurwa!
Cztery razy od dołu!
Cztery razy na dole paletę musisz okręcić!
Cztery razy. I naciągaj mocno!
O, urwało cię.
O ja pierdolę!
<laughs>
Teraz jo!
Ręki.
Gdzie on kurwa zginął tam do chuja?
Ale to twoja fuj, weź, nie.
<laughs>
Kurwa, można być cielakiem, ale...
Patrz, bez rękawic idzie szybciej, kurwa. <laughs>
Owijasz pamięci na następny.
Znowu.